szesnastego sierpnia kolarze przemknęli przez nasze miasto dwa razy. Piąty z siedmiu etapów największego polskiego wyścigu kolarskiego rozpoczął się w Katowicach, a trasa wiodła między innymi przez Jurę Krakowsko-Częstochowską. W Mysłowicach znajdowała się jedna z premii lotnych, na której jak zwykle pojawili się mieszkańcy kibicujący polskim kolarzom.
Już któryś chyba trzeci czy czwarty raz u nas są, nie? W Mysłowicach. No jest okazja, to trzeba przyjść. Trzymamy kciuki, żeby jak, jak, jak najwyżej stanęli na podium.
Pierwszy raz takie coś tu widzę, na tym osiedlu, w ogóle na tej ulicy. Można miło spędzić przede wszystkim czas. No, pięknie jest.
Z okazji premii lotnej dla mieszkańców przygotowano sporo atrakcji. Można było oznakować rower, skorzystać z atrakcji dla dzieci, strefy gastronomicznej, a M P W I K Mysłowice zapewniło wodę pitną. Zgodnie z zapowiedziami pojawił się również Czesław Lang, który dziękował mysłowiczanom za doping.
Za to, że jesteście tutaj, za to, że kibicujecie, bo to dla was robimy. Także jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki. Proszę o mocny doping dla kolarzy, a zobaczycie, jak się tu będą pięknie ścigali.
Mówił Czesław Lang, legenda polskiego kolarstwa i dyrektor generalny Tour de Pologne, który zapowiedział, że wyścig wróci do Mysłowic także za rok.
Rzeczywiście Mysłowice wróciły na mapę Tour de Pologne. Fantastyczny, cieszący się ogromną popularnością wyścig kolarski, zaliczany do tej najwyższej klasy turów światowych. Ogromne zainteresowanie mieszkańców, ogromna radość najmłodszych, że mogli zobaczyć na żywo, na własne oczy kolarzy, których na co dzień oglądają w telewizji.
Chcielibyśmy podziękować Stowarzyszeniu Wspólnocie Mieszkaniowej właśnie z osiedli transportowców, które przyjęło nas bardzo mocno, ciepło, z otwartymi ramionami. Tak samo stowarzyszenia oraz organizacje działające w naszym mieście zaangażowały się w to, aby dzisiaj dać trochę radości naszym mieszkańcom, co nas bardzo, bardzo cieszy. Sporo ludzi dopingujących. No, Tour de Pologne ma to do siebie, że przemyka przez Mysłowice, ale niesie za sobą fajną energię.
Piąty etap Tour de Pologne wygrał Belg Tim Merlier, a Polak Stanisław Aniołkowski zajął siódme miejsce. Koszulkę najaktywniejszego zawodnika przejął natomiast Norbert Banaszek. W przedostatnim sobotnim etapie peleton przejedzie sto osiemdziesiąt trzy kilometry z Wadowic do Bukowiny Tatrzańskiej, a niedzielny finisz odbędzie się na stupięćdziesięciodwukilometrowej trasie z kopalni soli w Wieliczce do krakowskich Błoni.